Minęło tysiąc lat, odkąd ostatni raz cię widziałem, Tyrande. Myślałem o tobie w każdym momencie mej wędrówki na ścieżkach szmaragdowego snu.
Moje serce raduje się na twój widok, Malfurionie. Nie przerywałabym jednak twego snu, gdyby nie było to konieczne.
We śnie czułem całym sobą, że naszą krainę toczy zgnilizna. Słusznie uczyniłaś, budząc mnie.
Płonący Legion powrócił, Malfurionie. Cenarius nie żyje, a obcy swobodnie wędrują po naszych najświętszych dolinach.
Tak jak zostało przepowiedziane. Archimond spróbuje z pewnością przedrzeć się na szczyt góry Hyjal i zaatakować drzewo świata. Jeśli uda mu się wyssać jego energię, ten świat będzie zgubiony.
Myślałam tylko o tym, by obudzić ciebie i pozostałych druidów. Druidzi pazurów spoczywają w kurhanach na końcu tej doliny. Jeśli zdołamy do nich dotrzeć, mamy szansę na powstrzymanie Archimonda i jego demonów.
Do broni! Udało nam się! Odparliśmy ich! Przegrupujmy się w bazie i opatrzmy rannych.
A więc obcy także walczą z nieumarłymi. Mogą okazać się silnymi sprzymierzeńcami w naszej wojnie z Archimondem i jego sługami.
To kundle i nic poza tym. To oni odpowiadają za śmierć Cenariusa. Prędzej zginę, niż się do nich przyłączę.
Może masz rację, moja kochana. Tutaj założymy naszą nową osadę. Niech straże zachowają czujność. Podejrzewam, że napotkamy tu jeszcze obcych i nieumarłych.
W imię Eluny. Natychmiast.
Bogini wzywa. Niech tak będzie. W imię Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Za mało złota.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Anudora. Za Kalimdor.
Bogini wzywa. W imię Cenariusa. Anudora.
Do boju!
Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny.
Twój budynek jest gotowy.
Natychmiast. Niech tak będzie. Słucham głosu Eluny. Czekajcie! Znam te furbolgi. To one uciekły z jesionowej kniei, gdy zaczęło się rozprzestrzeniać zepsucie.
Wygląda na to, że jednak nie udało im się przed nim uciec.
Za Kalimdor. Niech się stanie wola bogini. Niech tak będzie. Natychmiast. W imię Eluny. Anudora. Niech tak będzie. W imię...
Nigdy nie widziałem tak agresywnych stworzeń.
A więc położę kres ich przekleństwu. Andufalador!
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Niech się stanie.
Kapłanko, przed nami niebezpieczeństwo. Musimy zachować ostrożność.
Nasze surowce szybko się wyczerpują. Musimy znaleźć nową kopalnię złota i wyszkolić nowe oddziały. Dopiero wtedy zdołamy dotrzeć do kurhanów. Asher Toraman. Natychmiast. Enduliretat. Imię Eluny.
Jestem gotowa.
Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini. Natychmiast. Niech tak będzie. W imię Cenariusa. Za Kalimdor.
Oświeć mą drogę, bogini.
Imię Eluny. W imię Eluny.
Tylko szybko.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Jestem gotowa.
Enduliretat. Niech się stanie wola bogini. Natychmiast. Niech tak będzie. Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini. Natychmiast.
Oświeć mą drogę, bogini.
Imię Eluny.
Tak się stanie. Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Bogini wzywa. Niech tak będzie.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Natychmiast. Niech się stanie wola bogini.
Czuwam.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Anudora. Imię Elu. Natychmiast.
Zmieniłaś się, Tyrande. Niewiele zostało w tobie miłosierdzia.
Dawno temu przysięgłam bronić tej ziemi, Malfurionie. Nigdy nie było mi dane spać spokojnie w chwilach wielkiego zagrożenia.
Jeśli twe nieustanne czuwanie rzeczywiście uczyniło cię twardszą, ukochana, to jest to zapewne część planu bogini.
Budynek jest gotowy.
Słucham głosu Eluny. Niech tak będzie.
Jestem gotowa.
Bogini wzywa. Natychmiast. Niech się stanie wola bogini.
Ashterodanador.
Oświeć mą drogę, bogini.
Asher Toraman. W imię Cenariusa.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Za Kalimdor. W imię Cenariusa. Asher Toraman. Imię Elu. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Twój budynek jest gotowy.
Anudora.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Słucham głosu Eluny. Bogini wzywa. Enduliretat. Niech tak będzie. Słucham głosu Eluny. W imię Eluny.
Jestem gotowa.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini.
Twój budynek jest gotowy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Oświeć mą drogę, bogini. Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Ashirtaraman.
Badania zakończone.
Jestem gotowa.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Oświeć mą drogę, bogini.
Coś jest nie tak.
Jestem gotowa.
Badania zakończone.
Słucham głosu Eluny. Bogini wzywa. Natychmiast.
Strzeż się, kapłanko. W tych lasach roi się od nieumarłych.
Natychmiast. Niech się stanie wola bogini.
Niech się stanie wola bogini.
Badania zakończone.
Niech tak będzie. Anudora! Enduliretat. Anudora! Imię Eluny. Natychmiast.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
W imię Cenariusa.
Twój budynek jest gotowy.
Natychmiast.
Badania zakończone.
Asheretoraman. Niech się stanie wola bogini. Za Kalimdor. Niech tak będzie. W imię Eluny. Natychmiast. Anudora! Imię Eluny.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Za Kalimdor. Enduliretat. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech się stanie wola bogini. Niech tak Miejmy nadzieję, że ziemia uleczy się z tej przeklętej zarazy.
Miejmy.
Powinniśmy ruszać. Kurhany leżą w dolinie przed nami. W imię Eluny.
Co cię trapi?
Nie! Posterunek został dotknięty splugawieniem, a drzewce wpadły w obłęd. Nie zasługują na tak okrutny los.
Ani kroku dalej, nędzniku! Lord Tichondrius rozkazał nam zabić każdego, kto usiłowałby tu wejść. I tak uczynimy.
Nieszczęsne istoty! Boleję na myśl, że zwaliście się kiedyś nocnymi elfami.
Bogini wzywa.
Jestem gotowa. Na twój znak.
Badania zakończone.
Asheratoraman. Niech się stanie wola bogini.
Aszterodanador. Jak śmiesz! Tak się stanie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Torfala Nordora. Żałośni nędznicy.
Jestem gotowa.
Za Kalimdor.
Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Ja i ta ziemia to jedno.
Słucham głosu
Oświeć mą drogę, bogini.
Anudora.
Badania zakończone.
bogini wzywa. W imię Cenariusa. Natychmiast. Bogini wzywa. Anudora!
Co zagraża tym ziemiom?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Twój ruch.
Słucham głosu Eluny. W imię Cenariusa!
Ashterodanador.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? W imię Eluny. Za Kalimdor. Entuliretat. Niech tak będzie. Natychmiast. Niech się stanie wola bogini.
Powstańcie, druidzi pazurów. Niech kruki burzy raz jeszcze poszybują z wojennym wichrem. Ishnu-Allah, moi bracia. Kalimdor raz jeszcze potrzebuje waszej mocy, bowiem bliska jest godzina zagłady.
Jesteśmy na twoje rozkazy, Szando Burzogniewny.
Musimy zejść teraz pod ziemię i obudzić ze snu nieustępliwych druidów szponów.